Cześć, jestem Hania. Dzisiaj Pet Shopy jadą nad morze. Tak, jedziemy nad morze. Właśnie, tak. Hip, hip. Wszyscy Pet Shopy, nie wszystkie, jadą nad morze. Bum, bum. Bumerang. Wraca bumerang. Więc pamiętaj, że znajdę cię. Bum, bum. Bumerang, bumerang. Zastanów się, nim rzucisz. Nie! Sawana spadła, czekajcie, sawana. Chyba mi gorąco w tym. Gorąco. Znowu spadła. Gorąco mi w tej bluzie. No nie, pod fotel spadła. Gorąco mi było. Dobra, worek jest pusty. Muszę niestety znowu trzymać kamerę. No znowu tutaj jest coś dziwnego z problemem ustawienia kamery. Nie wiem, nie mam na czym. No fajnie, że jedziemy nad morze. Mhm. Ja też się cieszę, bo będę kopać dołki. Będę kopać takie dołki, żeby... Mm, żeby frogi spadła. Do tej dziury tak, patrzcie, tak spadnie. Au. Hm. A wiesz, że ja to wszystko słyszałam. Żaby mają bardzo dobry słuch. Mhm, nie wiem, a, ale nie aż tak dobry jak psy. I pandy. I sowy. No sowy to mają bardzo le... Proszę was. Czemu mi spadają pet shopy? Penling, gdzie jesteś? Au! Poczekajcie, możecie na kogoś popatrzeć. Na sawanę, jaka jest ładna. Ona jest naprawdę ładna w kamerze, mówię wam. Bo coś mi nie widać. O, pięknie wygląda. Tak. A ja tu sięgnę Penling. Spod fot... O Boże święty. Gdzie ona spadła? Au! <laughs> Jeszcze się na dodatek walnęłam w głowę. I mnie boli. Poczekajcie, muszę zobaczyć. Możecie zobaczyć, jak sięgam tego pet shopa. Mam nadzieję, że to widać. Dobra, widać mnie. Sięgam cię, Penlink! Aż za, do tyłu wleciała. Dobra, już. I sawa, a, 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 no, no, no. Sawana. Dobra. Znowu trzeba trzymać kamerę. Jak ja cię się cieszę, że jedziemy na ten plażę. A ja mam tu koszyk z rzeczami naszymi. Właśnie Duwa ma koszyk. A kiedy zajedziemy, bo mi się już nudzi tu. Za trzy godziny dopiero nawet nie ruszyliśmy. Wiesz? Hania nagrywa ten film z stoju, bo nie będziemy chyba jechać i nagrywać. No ale też racja. O tak, będzie ładnie. A ja wyjdę z tej knajpy. Bo tu mi gorąco w niej. Tylko, o Jezus. Tylko mi gorąco w tej, tej knajpie. A, wyszłem na świeże powietrze. Pam, param. Jestem, jest, nazywam się Puszek. Boże. Jestem Puszek. Bum, bum. Bumerang. Wraca bumerang. Więc pamiętaj, że znajdę cię. Bum, bum. Bumerang, bumerang. Zastanów się, nim wrzucisz. <clears throat> Oznaczam konkurs śpiewania, kto najładniej zaśpiewa. Najpierw śpiewa Sawana. Sawana śpiewa i przed widzami. Mój ulubiony piosenkarz to Bednarek. Kamil Bednarek. Jak Hani koleżanka ogląda, bo ona chyba go nie lubi. To proszę, możesz zatknąć uszy. Proszę bardzo. Daję ci pozwolenie. W sercu talizman zakrętych słów. Używam go tylko wtedy, kiedy jesteś tu. Obok mnie, w tych obronach. Lele. Talizman zakrętych słów. Także yy, używam go tylko wtedy, kiedy jesteś tu. Obok mnie, w tych obronach. Brawo! Teraz ja. Wow. <laughs> Teraz ja śpiewam.
Wiem, co Penling będzie śpiewać. Nie wypowiem tego nigdy słowa. Alvaro Soler! Czego tu nie teraz? Liczą się sekundy, przegonimy razem czas. Hej, czy to nocą, czy to biegać boso, kochać ten pierwszy raz. Pa, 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 li, pa, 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 li, pa, li, li, pa, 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 li, pa, li, pa, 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 li, pa, li, li, pa, pa. Uda, ba, de, uda, ba, se, be, de, be, de, f, ni, do, ba, de, ba, de, be, de, be, de, be, sin, do, wa, de, ba, de, de, f, ni, wa, de, ba, de, de, f, no, wa, de, de, f, na, de, f, ni. Whether będzie solo, kiedy będzie w narefni, edy będzie lo, edy będzie w narefni, edy będzie lo, sin będzie w edy będzie lo, sin, blablabla, blablabla, blablabla. Koniec, koniec, koniec. Nie no, nie, normalnie nie, błagam cię. Poczekajcie, sprawdzę, ile się nagrywa. siedem minut, to jeszcze dwie. <laughs> Tego nie da się powiedzieć, radość, słońce, wiatr, nadzieję. Łapię wszystkie to momenty, by zatrzymać sobie czas. Wszyscy, tylko tu nie teraz, liczą się sekundy, przegonimy razem czas. Tańczyć całą nocą, w deszczu biegać boso, kochać ten pierwszy raz. Poczekajcie, jeszcze dwie minuty, tak będzie odcinek. Mam nadzieję, że wam się nie nudzi. A ja, a teraz ja wam pokażę sztuczkę, którą się nauczyłam wczoraj wieczorem. Popatrzcie. Tadam! Trąbki. A nikt w ogóle na Duwę nie patrzy. Co w ogóle Duwa robi? Nie wiem, ja nie wiem, co Duwa robi. Ty, ty też stoisz koło niej. O Boże, ona chce się dostać do jedzenia naszego. Nie, nie. Duwa, wyłaź z tego kosza. Dobra, jeszcze chyba... Boże, błagam cię, znowu spadła Penlink. Boże, popatrzcie. Czekajcie, zaraz wam pokażę, gdzie ona uratuje się. To popatrzcie na pet shopy. A ja, o, leży tu. Dobra, ile jeszcze minut? Jeszcze dwie minuty. No, mi dwie. Mniej więcej dwie. Nudzi mi się, nudzi mi się, nudzi, nudzi, nudzi mi się. Będziemy jechać trzy godziny. A mi się w ogóle nie nudzi. O. Tak jej się nudziło, że poszła spać. My też chyba pójdziemy spać, nie? No, spanie to najlepsze lekarstwo. Idziemy spać. Wszyscy idą spać.
Pa! Ja śpię tak. Ja śpię tak, koszyku. Ja idę. Szkoda, że tu nie ma piki. Hm. Hy, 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 pobuszuję trochę im, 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 im. A, a, a. Zjem im je całe jedzenia. O nie, bo tu długa jest. Nie poszło mi to, nie poszło. Mówię wam, nie poszło. Co my w ogóle przez ten odcinek robiliśmy? Siedzieliśmy w aucie i czekaliśmy, aż pojedziemy nad morze. Ym, no, dobra, to już koniec. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Cześć i wszystkie pet shopy się z wami żegnają. Pa! Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Hanie, pa!